Opowiadamy dziś o pięciu ukochanych gwiazdach, które niedawno odeszły, o nazwiskach, z którymi wielu z nas dorastało, oglądając ich i podziwiając ich talent. To ludzie, którzy sprawiali, że się śmialiśmy, płakaliśmy i marzyliśmy dzięki ich niezapomnianym rolom. To Magdalena Walach, Aldona Ormen, Krzysztof Kiersznowski, Lidia Sadowa i Leonard Pietraszak. W tej długiej podróży spojrzymy wstecz na ich życie, najpiękniejsze chwile i dziedzictwo, jakie po sobie zostawili. To nie są tylko nazwiska na liście, to głosy, twarze i talenty, które kształtowały życie tak wielu osób w Polsce i poza jej granicami. Ich brak jest głęboko odczuwalny, ale ich prace wciąż żyją na ekranach telewizorów, w teatrach i w sercach ludzi, którzy ich kochali. Magdalena Walach była jedną z najbardziej podziwianych aktorek współczesnej polskiej telewizji i kina. Niestety, Magdalena Walach zmarła 22 września 2025 roku. Bardzo szybko stała się powszechnie znaną postacią dzięki swojemu naturalnemu urokowi i zdolności nadawania każdej granej postaci autentyczności. Widzowie zauważyli jej talent już we wczesnych rolach, ale prawdziwy przełom nastąpił wraz z serialem Twarzą w twarz, gdzie jej emocjonalna głębia zwróciła uwagę wszystkich. Stała się także rozpoznawalną i uwielbianą twarzą dzięki popularnemu serialowi kryminalnemu Komisarz Alex, gdzie jej mocna, a jednocześnie wrażliwa gra poruszyła miliony widzów. Jej uśmiech, pełne wyrazu oczy i wdzięk, z jakim się poruszała, sprawiły, że wyróżniała się wśród wielu innych. Aldona Ormen była kolejną niezwykłą aktorką, która oddała swoje serce i duszę światu aktorstwa. Niestety, Aldona Ormen zmarła 21 września 2025 roku. Miała w sobie wyjątkowy urok, który sprawiał, że wyróżniała się w każdej produkcji, w której brała udział. Jej kariera obejmowała zarówno scenę teatralną, jak i ekran, a niezapomniane kreacje stworzyła w takich serialach jak Na dobre i na złe oraz Klan, które stały się jej znakami rozpoznawczymi. Ludzie zapamiętali ją nie tylko jako gwiazdę, ale także jako kogoś bliskiego, niemal członka rodziny, ponieważ dzięki swoim rolom telewizyjnym co tydzień gościła w ich domach. Aldona pozostawiła po sobie dziedzictwo pełne oddania, pasji i miłości do sztuki aktorskiej. Na zawsze pozostanie jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiej telewizji. Krzysztof Kiersznowski był jednym z najbardziej szanowanych i wszechstronnych aktorów w Polsce. Niestety, Krzysztof Kiersznowski zmarł 24 października roku 2021 roku. Jego kariera obejmowała wiele dekad i uczyniła go ukochaną postacią polskiego kina i teatru. Od najmłodszych lat kochał opowiadanie historii i występy, co w końcu doprowadziło go na scenę i przed kamerę. Krzysztof zasłynął rolami w takich filmach jak Vabank, Killer oraz wysoko ceniona Cześć Tereska. Każda z tych ról pokazywała inną stronę jego niezwykłego talentu. Jego obecność przyciągała uwagę widzów, a koledzy z branży darzyli go ogromnym szacunkiem. Krzysztof był podziwiany nie tylko za aktorstwo, ale także za swoją skromność. Jego wkład w polskie kino jest ogromny, a jego postacie wciąż żyją w filmach, które do dziś oglądają kolejne pokolenia.
Lidia Sadowa była jedną z najjaśniejszych młodych gwiazd polskiego aktorstwa. Bardzo szybko ujawniła swoją pasję do sztuki, oddając się teatrowi, a później odnosząc sukcesy w telewizji. Niestety, Lidia Sadowa zmarła 21 września 2025 roku. Zasłynęła dzięki rolom w takich serialach jak Barwy Szczęścia i Ojciec Mateusz, gdzie udowodniła, że potrafi nadać swoim postaciom niezwykłą głębię i szczerość. Potrafiła nawiązać więź z widzami, sprawiając, że ich serca odczuwały zmagania, radości i emocje jej bohaterów tak, jakby były ich własnymi. Przyjaciele i współpracownicy opisywali ją jako osobę pełną życia, zawsze uśmiechniętą i wspierającą innych. Lidia pozostawiła po sobie role, które na zawsze pozostaną w pamięci widzów, a ona sama będzie zapamiętana jako gwiazda, której blask świecił wyjątkowo jasno. Leonard Pietraszak był prawdziwą legendą polskiego kina i telewizji. Niestety, Leonard Pietraszak zmarł 21 września 2025 roku. Stworzył karierę, która uczyniła go jednym z najbardziej rozpoznawalnych i szanowanych aktorów w kraju. Jego przełom nastąpił wraz z rolami w takich produkcjach jak Czterdziestolatek, serialu, który stał się klasykiem i sprawił, że Leonard zagościł w milionach polskich domów. Jego charyzma, urok i elegancki styl sprawiały, że wyróżniał się spośród wielu innych, a publiczność kochała go za humor i ludzkie ciepło, które wnosił w swoje role. Leonard był nie tylko aktorem, był postacią kulturową, symbolem złotej ery polskiego kina. Imię Leonarda Pietraszaka na zawsze pozostanie synonimem aktorskiej doskonałości. Te pięć gwiazd: Magdalena Walach, Aldona Ormen, Krzysztof Kiersznowski, Lidia Sadowa i Leonard Pietraszak nie są już z nami. Subskrybuj, aby poznać więcej poruszających historii, które celebrują życie aktorów, którzy odeszli zbyt wcześnie.